Partnerem programu jest firma EcoServ, innowacyjne technologie dla ochrony środowiska. To stabilny i nowoczesny pracodawca z powiatu koneckiego. Nieświń, ulica Kielecka trzy i. Kolejne inwestycje są realizowane na terenie gminy Gowarczów. Lada chwila rozpoczną się roboty ziemne związane z przebudową jednej z dróg oraz rozbudową sieci wodociągowej. Droga, na którą za chwilę wjedzie ciężki sprzęt, to trakt gminny znajdujący się przy ulicy Zamkowej.
Tutaj uzyskaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w ramach drogi dojazdowej do pól. Dofinansowanie mamy w okolicach sześćdziesiąt cztery tysiące. Koszt wykonania tej drogi jest około sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Także no, w tej chwili już pod-, podpisaliśmy umowę. Myślę, że wykonawca będzie od przyszłego tygodnia rozpocznie tutaj pracę. Jeżeli chodzi o tą drogę, to będzie wykonana nawierzchnia również z poboczami. Jest to taki łącznik, część tej drogi gminnej już nawierzchnia została wymieniona w latach poprzednich. Także tu mieszkańcy coraz częściej korzystają z tej drogi, nie tylko dojeżdżając do pól, ale również do swoich posesji, przemieszczając się z drogi powiatowej do drogi wojewódzkiej, skracają sobie ten odcinek, więc myślę, że ułatwi to wszystkim życie po prostu.
Kolejne podejmowane przez samorząd działania dotyczą sieci wodociągu.
Na terenie gminy będziemy wykonywać, bo już mamy pełną dokumentację, jesteśmy po podpisaniu umów na wykonanie dobudowy sieci wodociągowych w miejscowości Gowarczów, Ruda Białaczowska, Bębnów i Kurzacze. I również wykonawca w najbliższych dniach przystąpi do wykonania tych prac. Koszt tych wszystkich wodociągów to jest, tych wszystkich nitek wodociągów to jest około trzysta piętnaście tysięcy.
W przypadku Gowarczowa mowa o okolicach drogi powiatowej w kierunku Borowca, gdzie wielu mieszkańców chciałoby rozpocząć budowy, ale nie mają oni dostępu do wodociągu. We wszystkich wspomnianych miejscowościach prace związane z siecią wodociągu mają się rozpocząć już w najbliższych dniach.